13 grudnia, 15 dzień Adwentu. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. To jednak 16 dzień Adwentu. Przepraszam serdecznie za pomyłkę. No i króluj nam Chryste, z tej strony Michał Ministrant i właśnie dzisiaj zdrapujemy następną zdrapkę. Oczywiście, jak zwykle będziecie to widzieć. O, już niewiele nam zostało w sumie tych zdrapek. No. I jak zwykle jednogroszówką pokazuję tutaj. No. I zdrapujemy. Zobaczymy, co dzisiaj na trzecią już niedzielę Adwentu nam zdrapka chce dać. O, jak akurat. Niedziela Gaudete. Świętuj dziś rodzinnie. Czyli świętuj z rodziną. To, że jest dzisiaj niedziela Gaudete, niedziela radości. Właśnie dlatego dzisiaj księża nie będą mieli takich szat, takich ornatów jak zwykle, czyli fioletowych. Dzisiaj wyjątkowo raz do roku, dwa razy w liturgii księża korzystają z ornatu o kolorze właśnie różowym. W Adwencie jest to niedziela Gaudete, czyli niedziela radości, a jak będzie Wielki Post, to wtedy wam powiem, jak się ta niedziela tam nazywa, bo dokładnie to ja nie pamiętam, ale z tego co wiem, to są właśnie te dwie niedziele radości w okresie Adwentu i okresie Wielkanocy. Z mojej strony to wszystko. Radujcie się rodzinnie, bo dziś jest niedziela Gaudete, rozpoczynająca trzeci już tydzień Adwentu, no i już niedługo Boże Narodzenie. Więc króluj nam Chryste.